Chcę zrealizować taki temat, jakiej ekonomii uczy nas Jezus. I ustawiłem sobie w tym czasie pewną koncepcję, którą chciałem tutaj zrealizować, opartą na pewnej systematyzacji nauczania Jezusowego z przypowieści na temat, na tematy ekonomiczne. Połowa przypowieści Jezusowych o tym mówi. Kazanie na górze, wiele duchowych pouczeń i też czynów Jezusa, o których można by mówić. W międzyczasie, kiedy już to miałem spisane, sobie tak pomyślałem, jaka może być moja wartość dodana w stosunku do sztucznej inteligencji? Wiem, że może to Państwa poruszyć, ale wiem, że to jest temat ważki i tym żyjemy. Więc wpisałem sobie w aplikację OpenAI kilka tematów, między innymi w jakiej ekonomii uczy nas Jezus, w języku polskim, w języku angielskim, ekonomia w Nowym Testamencie, ekonomia w Biblii. I wyszły mi całe referaty gotowe, z pięknymi wprowadzeniami i z piękną systematyzacją, jak to jest. Więc sobie pomyślałem, no, no przecież mógłbym to wydrukować i Państwu przeczytać tutaj, jaka by była moja wartość dodana. I John Penrose, George Penrose mówi, że wartość dodana człowieka w stosunku do sztucznej inteligencji polega na tym, że człowiek jest kreatywny. Więc w czym ja mogę być tutaj kreatywny? Nie chcę wywrócić stołu, ale chcę być kreatywny i chcę, żeby Państwo spojrzeli na problematykę ubóstwa i bogactwa, czy też w ogóle ekonomii w inny sposób, w taki sposób, jak, w jaki być może Państwo do tej pory nie patrzyli. Niewiele będzie to miało z, wspólnego z teologią, ale będzie dużo miało wspólnego właśnie z antropologią kultury. Księdza przewodniczącego poproszę, żeby mnie po dwudziestu minutach tylko dał znak, żeby, żebym wszedł ku konkluzji, bo chcę, żeby ta konkluzja była duchowa, a nie tylko w gestii antropologii kulturowej. Do rzeczy. Otóż, kiedy mówimy na jakiś temat, to trzeba pojęcia zdefiniować. Internetowy słownik języka polskiego P W N definiuje słowo ekonomia w następujący sposób. Ekonomia to nauka o prawach rządzących produkcją, wymianą i podziałem dóbr w społeczeństwie lub jeszcze prościej, prostsza definicja, ekonomia to nauka o racjonalnym gospodarowaniu. Takie rozumienie ekonomii sięga osiemnastego wieku, Adama Smitha.
ojca ekonomii współczesnej, tego naukowego ujęcia. Więc całe współczesne myślenie jest natchnione, nacechowane ekonomicznie. Niektórzy pisarze ukuli nawet na określenie współczesnego człowieka wyrażenie homo economicus. Homo economicus. Gdybyśmy odpowiadali na pytanie, jakiej ekonomii uczy nas Jezus w świetle tej definicji, to wydaje się, że Ewangelie nie są specjalnie dobrym źródłem do tego, żeby wyciągać wnioski na temat, jakich, jakie zasady należy stosować w ekonomii. Jezus wydaje się nie być ekspertem od racjonalnego gospodarowania. Jeżeli mówi o ekonomii, używając języka ekonomicznego, to jakby nie dla siebie samego, tylko uczy o czymś innym. To jest kwestia bardziej języka niż kwestia tematu ekonomii. Jezus nie wypowiada się bezpośrednio także na temat praw rządzących produkcją, a nie wymianą dóbr. Ma natomiast trochę do powiedzenia, gdy idzie o podział dóbr, o sprawiedliwy podział dóbr. Z tych też względów badanie kwestii ekonomicznych w nauczaniu Jezusa z Nazaretu sprowadza się zwykle do kwestii etyczno-moralnych, a mianowicie takie domeny znajdujemy: bogacenie się, o tym słyszeliśmy przed chwilą, chciwość, również to dzisiaj padało, dobroczynność, podatki, też o tym było, własność, inwestowanie, przedsiębiorczość. Każdej z tych domen można przyporządkować wypowiedzi Jezusa, cytaty z Ewangelii kanonicznych, na podstawie których można sporządzić bardzo ładny, spójny system zaleceń, nakazów, zakazów. I to jest wykorzystywane w specjalistycznych kursach, takich choćby jak Biblia o pieniądzach i inne. Pytanie, czy to jest, czy o to chodzi, czy to jest uczciwe, czy taka powinna być droga. Chciałbym pokazać nieco inną optykę spojrzenia na zagadnienie ekonomii w Biblii, jakby podważając nieco nakładanie tego systemu, który funkcjonuje od osiemnastego wieku, na rzeczywistość, która jest rzeczywi- była rzeczywistością inną, mentalnie inną. Więc chciałbym poruszyć kilka kwestii dotyczących różnic pomiędzy światem starożytnym, śródziemnomorskim, a naszą kulturą świata zachodniego, współczesną kulturą dwudziestego pierwszego wieku. Pierwsze cztery domeny, w których my, obywatele tego świata, dzisiaj siebie postrzegamy. I te cztery domeny są następujące. Rodzina, to znaczy pokrewieństwo, Ekonomia właśnie, polityka i religia. Socjologowie i antropologowie kultury takie podają podstawowe instytucje, w których współczesny człowiek się przegląda. To są obszary naszego życia, naszej mentalności. Stanowią one matryce wyznaczające przestrzenie w ocenie całej rzeczywistości. I takie pooświeceniowe myślenie nie powinno być nakładane na interpretację tekstów powstałych w starożytnej kulturze śródziemnomorskiej. W czasach Nowego Testamentu <clears throat> myślenie ludzi o rzeczywistości sprowadzało się bowiem do dwóch domen, mianowicie do domeny pokrewieństwa, czyli życia rodzinnego, i do domeny polityki, czyli życia społecznego. Ani o ekonomii, ani też o religii nie myślano w kategoriach odrębnych od życia rodzinnego i politycznego. W społeczności kolektywistycznej owego świata o zasobach materialnych nie myślano w kategoriach indywidualnego ich posiadania, lecz wspólnej własności rodzinnej. A zatem ekonomia była przede wszystkim ekonomią rodziny, która była zarówno producentem, jak i konsumentem dóbr. Drugi poziom ekonomicznego myślenia wpisuje się w system organizacji politycznej. Rodzina płaci podatki władzom lokalnym, władzom imperialnym, odpowiedzialnym za dystrybucję dóbr na cele publiczne i stąd jest finansowana administracja lokalna, imperialna, igrzyska, kulty religijne, wojny i tak dalej. <clears throat> Myślenie ekonomiczne na poziomie rodzinnym i państwowym nie było wyodrębnione jak dziś, lecz stanowiło jeden z elementów myślenia społeczno-politycznego. Również o religii nie myślano w kategoriach odrębnej instytucji, odseparowanej od rodziny. Religijność, mamy do czynienia w tym świecie z religijnością domostwa, z religijnością prywatną, która miała swoją specyfikę i rządziła się swoimi prawami, o ile nie kolidowały te prawa z oficjalnym kultem państwowym. Na poziomie regionu geograficznego i całego państwa religia miała być spoiwem ideowym funkcjonującym w ramach systemu politycznego. Religia legitymizowała obowiązujący system polityczny oraz tych, którzy rządzili. I ważne jest, że język kultów religijnych, mianowicie mity, opowiadania dydaktyczne, modlitwy, odzwierciedlał zarówno życie rodzinne, te archetypy, które mamy w życiu rodzinnym, jak ojciec, matka, brat, siostra, dom, dziecko, jak i archetypy polityczne, takie jak król, królestwo, władza, przymierze, prawo.
I także w aspekcie ekonomicznym kulty religijne stanowiły element budżetu państwa. Podatki na świątynie były podatkami państwowymi, a świątynie były traktowane jako element instytucji państwa. Druga domena, w której chcę przyjrzeć się tamtej kulturze i, i jakby rzucając światło na patrzenie na ekonomię, to jest domena osobowości zbiorowej, czyli osobowości kolektywistycznej. I jedna z podstawowych różnic pomiędzy współczesnym zachodnim światem a kulturą świata śródziemnomorskiego przełomu er jest taka, że <clears throat> w tamtej kulturze, inaczej niż u nas, pojedynczy człowiek nie był postrzegany jako indywiduum, lecz jak cząstka kolektywistycznej, zbiorowej wspólnoty. Mówimy tutaj na poziomie osobowości, na poziomie psychologii, na poziomie myślenia. Rodziny, więc ta wspólnota to jest wspólnota rodziny, wspólnota klanu, wspólnota społeczności lokalnej, państwa, całego imperium. Było to myślenie w kategoriach kolektywistycznej, zbiorowej osobowości. Pociągało to za sobą okoliczność, że zachowania każdego człowieka były postrzegane w perspektywie wpływu pozytywnego albo negatywnego na reputację, honor, prestiż wspólnoty czy wspólnot, do których dana osoba przynależała. W sferze ekonomicznej pociągało to za sobą myślenie, że posiadanie i pozyskiwanie przez kogoś dobra, wszystkie dobra, nie są jego własnością tak naprawdę, ale własnością grupy społecznej, do której przynależy. Dlatego też należało liczyć się z opinią grupy przy indywidualnym dysponowaniu środków. Istniała też presja społeczna odnośnie do dzielenia się dobrami z członkami grupy, z rodziną, jeżeli ktoś był w potrzebie. Odpowiedzialność ta sprowadzała się też do tego, że nie można było utracić majątku, który dostałem. Trzeba było ten majątek przekazać w formie nieumniejszonej następnemu pokoleniu, ale też nie było presji na to, żeby ten majątek pomnażać. Za chwilę powiem dlaczego. W świetle zasady właśnie wzajemnej solidarności, która jest pochodną tej zbiorowej osobowości, osobowości kolektywistycznej, ja na przykład interpretowałbym przypowieści Jezusa, takie jak przypowieść o nieuczciwym dłużniku, osiemnasty rozdział Mateusza, będziemy mieli za chwilę na ten temat, Tutaj mamy do czynienia z człowiekiem, któremu okazane zostało miłosierdzie, łaska, a później on tej łaski nie okazał temu, kto był finansowo, materialnie od niego zależny. W tej optyce należy interpretować także przypowieść Jezusa będącą pochwałą obrotnego rządcy. Też o tym już była dzisiaj mowa. Rządca, który został oskarżony o trwonienie majątku przez swojego pana, to jest Łukasz, rozdział szesnasty, wersety jeden do ośmiu. On, ratując swoją skórę, wezwał dłużników swojego pana i samowolnie zredukował ich dług. sto beczek oliwy na pięćdziesiąt beczek oliwy, sto korców pszenicy na osiemdziesiąt korców pszenicy. I ten z naszego punktu widzenia niegodziwy czyn, który jeszcze bardziej umniejszył zasoby materialne właściciela, został tutaj pochwalony przez niego jako roztropny. Dobrze uczynił. Dlaczego? Otóż prestiż, honor pana ucierpiałby w oczach innych, gdyby okazało się, że ten, kto go reprezentował, dopuszczał się nadużyć. Natomiast darowanie części długów przysporzyło panu honoru, bo okazał się filantropem. Przysłowie honor droższy od pieniądza miało z pewnością większe znaczenie w tamtej kulturze niż dzisiaj. W perspektywie Jezusowego nauczania o Królestwie Bożym, o tym będę mówił na koniec, w tych pięciu minutach ostatnich, teksty te mówią, te dwie przypowieści o Bożym miłosierdziu wobec człowieka. Jest ono opisywane językiem ekonomicznym. Właśnie ten język ekonomiczny jest używany do mówienia o Bożym miłosierdziu. Nie o ekonomii, o Bożym miłosierdziu. Królestwo Boże, o którym Jezus naucza, ma opierać się na zasadach wzajemnej solidarności i miłosierdzia, wynikających z przynależności do rodziny uczniów Jezusa. Kolejna ważna struktura, domena, w której optyce należy patrzeć na kwestie ekonomiczne, to jest domena relacji patron-klient. Wiemy, że całe społeczeństwo tamtego czasu było zestrukturyzowane, począwszy od cesarza, poprzez niewolnika, to była podległość wzajemna także w ramach rodzin, piramidalna podległość we wszystkich aspektach życia, także w sprawach finansowych. Także nie było ludzi wolnych finansowo wtedy, prócz może cesarza, który mógł jakoś tym majątkiem swoim zarządzać.
Więc to w, jak, w jakiś sposób również determinuje myślenie o naszym wydawaniu pieniędzy, o naszym gospodarowaniu, o naszej ekonomii. Trzeba to wziąć pod uwagę. Trzeba wziąć pod uwagę również instytucję brokerage'u, która się, czyli pośrednictwa pewnego, która się wpisuje w tą relację patron, patron-klient. To znaczy istnieje pośrednictwo w, w zarządzaniu dobrami ekonomicznymi i tutaj wpisują się to zarówno indywidualni ludzie, jak i całe rodziny, grupy społeczne. Więc chodzi mi o podkreślenie, że, że nie ma w tamtym świecie takiego myślenia jak dzisiaj o niezależności dysponowania finansami, bo jakby w pewien sposób koncesjonuje to struktura społeczna. Jeszcze inną ważną rzeczą, którą należy podkreślić, jeśli mówimy o sprawach ekonomicznych w tych pismach, które tutaj interpretujemy, to jest instytucja, która nazywa się hospicjum. Dzisiaj używamy tego słowa łacińskiego w innym znaczeniu niż, niż wtedy. Natomiast hospicjum to był rodzaj patronatu zawieranego przez rodziny o podobnym statusie materialnym i to była relacja gość-gospodarz. Był to, był to rodzaj przymierza. Często były to sformalizowane umowy pomiędzy rodami, dziedziczone w następne pokolenia. Na mocy tych umów kontrahenci zobowiązywali się do gościnności, wzajemnego wspierania się, obrony, pomocy prawnej, pomocy medycznej, uczestnictwa w pogrzebach. Więc hospicjum w pewien sposób również regulowało myślenie ekonomiczne w niektórych sferach społecznych.
Tik, tak, tik, tak.
Pięć minut. Dobrze. To przechodzę dalej. To powiem Państwu, o czym jeszcze by warto mówić, ale tylko na zasadzie tytułów, sygnałów. Mam tego prawie dwadzieścia stron, <laughs> więc, więc to wiem, wiem, że tego jest dużo. Więc y, idea ograniczoności dóbr, the concept of limited good, jest, jest to bardzo ważny czynnik. Tutaj do George'a Fostera się, się odwołuję, że mentalność była taka, że nie można y, wyprodukować więcej dobra niż rzeczywiście jest. Że ja mogę się wzbogacić tylko przez to, że zabiorę komuś. I nie tylko dobra materialne, tak, także dobra duchowe. I przy interpretacji tekstów biblijnych ta mentalność musi być uwzględniana. Musi być uwzględniana. Oczywiście jest dyskusja, czy, czy, czy Foster miał rację. Wielu biblistów poszło za nim. Jest też duża opcja taka, która mówi, że nie, ale właśnie ten koncept limitowanego dobra trzeba uwzględnić. Dalej, ubóstwo i bogactwo. Tutaj wiele dzisiaj na ten temat, więc trzeba by dokonać takiego społecznego rozróżnienia Że tak naprawdę w ubóstwie nie chodzi przede wszystkim o dobra materialne i tak samo w bogactwie, ale te słowa ptochos, penes, plusios, to są słowa, które definiują status społeczny. Tych słów używa się na przykład słowo ptocho, ptochoi, tego, czy ptochos w liczbie pojedynczej, używa się do, do bogatych ludzi, którzy są wprawdzie bogaci materialnie, ale stracili swój status społeczny. Pieniądze jeszcze mają, ale nie mają honoru. Wdowy na przykład są, nawet kiedy, kiedy mąż umarł i kiedy, kiedy dziecko umarło, Maryja była w takiej sytuacji, no ona nie miała, to święta rodzina nie miała dużych zasobów materialnych, ale są przykłady w literaturze takich rodzin, gdzie kobieta, wdowa po śmierci męża i po śmierci syna jest nazywana, że jest biedna, chociaż rodzina, chociaż ma naprawdę zasoby materialne. Więc trzeba naprawdę uważać, żeby te, tego słownictwa nie interpretować jedynie w aspekcie finansowym, materialnym, ale także w aspekcie społecznym, pozycji społecznej danej osoby. Na to chciałem zwrócić uwagę. Dużo tego przewijania, ale... Więc jakiego, jakiej ekonomii uczy nas Jezus? O co mu chodzi? Wiele tekstów oczywiście tutaj pięknego przeglądu mój przedmówca dokonał tych tekstów i za to bardzo dziękuję. Ja tylko chciałbym na jednym tekście krótko się zatrzymać i temu poświęcić pięć minut i, i skomentować go, wychodząc trochę wcześniej jak na szerszy horyzont. Kazanie na górze, szósty rozdział Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział, wersety dwadzieścia pięć trzydzieści cztery. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym macie się przyodziać. Przypatrzcie się ptakom podniebnym, nie sieją, ani żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Wybieram tylko niektóre rzeczy. Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swojego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną i nie pracują ani przędą. Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym będziemy się przyodziewali, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. I teraz kluczowe podsumowanie tej, tego wywodu. Starajcie się naprzód o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Więc Nauczanie o ekonomii musi być wpisane w Jezusowe nauczanie o Królestwie Bożym. Zasygnalizowałem już tutaj to wcześniej i tylko w takiej perspektywie może być zrozumiane. Moim zdaniem takie systematyzacje ekonomiczne, które robimy, one są prawidłowe o tyle, o ile się wpisują w, te, w tą teologię, w teologię Królestwa Bożego, w nauczanie Jezusa o Królestwie Bożym. I tutaj wchodzi również, myślę, w tym tekście i wielu innych nauczaniu Jezusa, można dopatrzyć się cnoty autarkeia, czyli samowystarczalność. Ona była promowana także przez filozofów owego czasu, nurtu stoickiego, cynicznego. To się rozwijało już od Sokratesa. Istotną, istotą tej cnoty było nie zabieganie o gromadzenie bogactw, lecz poprzestawanie na tym, co człowiek ma i co pozwala mu zachować status społeczny, w którym się urodził. W nauczaniu Jezusa nie chodzi o, wyzby, nie chodzi o wyzbywanie się dóbr materialnych przez tych, którzy je posiadają i stają się Jego uczniami, lecz o sprawiedliwą redystrybucję dóbr. W działalności charytatywnej Kościoła nie chodzi o zaspokajanie swojego poczucia pomocy ubogim, lecz o przywrócenie fundamentalnej Bożej sprawiedliwości. I takie znaczenie jałmużny, cedaka w judaizmie. Dzielenie się z bliźnimi nie jest moją łaską, moim wyborem, lecz jest obowiązkiem wobec ubogich po to, aby przywrócić sprawiedliwość, bo to wszystko należy do Boga, to nie jest moje, to jest Boga. Jeżeli ja to mam, to znaczy, że albo ja to ukradłem, albo ukradł to mój przodek. Zresztą święty Hieronim cztery wieki później powie, że każdy bogaty człowiek jest złodziejem, albo on, albo jego przodek. Bo ktoś musiał ukraść, skoro to wszystko należy do Boga, to czyjaś własność została nieposzanowana przez kogoś wcześniej. Ekonomia nie jest bezpośrednim przedmiotem nauczania Jezusa w Ewangeliach, lecz jest ona pochodną nauczania o zasadach funkcjonowania Królestwa Bożego. U jego podstaw stoi myślenie wynikające ze starotestamentowych instytucji roku jubileuszowego, szabatowego. Trochę to było dzisiaj zasygnalizowane. Drugim komponentem jest właśnie to myślenie helenistyczne, oscylujące wokół cnoty autarkeia. W aspekcie ekonomicznym Królestwo Boże Ta idea Królestwa Bożego to, to jest dokonanie pewnej rewolucji w redystrybucji dóbr, w myśleniu o, o świecie, o życiu. To jest implantacja cywilizacji miłości. Zaradzanie materialnemu ubóstwu przez dystrybuowanie, dystrybuowanie biednym podstawowych środków materialnych do życia, jeszcze raz powtórzę, nie jest moim zdaniem bezpośrednim przedmiotem nauczania Jezusa. W nauczaniu tym chodzi o coś znacznie więcej, o społeczny reset w hierarchicznym, przemocowym, niesprawiedliwym świecie. Chodzi o przywrócenie ubogim ludziom godności i stworzenie im możliwości korzystania z dóbr materialnych oraz ze wszystkich dóbr duchowych, z dóbr kultury na równi z bogatymi. Jezus zrywa z głęboko zakorzenioną mentalnością ograniczonego dobra, według której by coś posiąść, to trzeba komuś zabrać. Nie na drodze walki, ale na drodze ofiary z siebie. W ekonomii Królestwa Bożego dobra nie są reglamentowane i nie należy walczyć z innymi, by je posiąść, gdyż są darem Boga. I wybrzmiewa to w tym dialogu Jezusa z Piotrem w dziesiątym rozdziale Ewangelii Marka, gdzie Piotr mówi: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. I tu się kończy pytanie czy stwierdzenie, ale za tym stoją słowa, ale co my z tego będziemy mieli? Jezus odpowiada: zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, sióstr i tak dalej, żeby nie otrzymać wię- stokroć więcej już teraz, tutaj i życia wiecznego w świecie przyszłym. Więc wejście do rodziny Jezusa, stanie się Jego uczniem, yy, łączy się z uczestnictwem w tych właśnie dobrach, w przeobfitych dobrach Królestwa Bożego. Człowiek nie musi o to zabiegać, ani tym bardziej walczyć. Po prostu staje się współwłaścicielem tych dóbr. Mamy tutaj do czynienia z zupełnym odwróceniem porządku społecznego, jeśli chodzi o rozumienie bogactwa i biedy w tamtej kulturze. Dobrowolne ogołocenie się z bogactwa ze względu na Jezusa skutkuje stokrotnie większym bogactwem posiadanym w nowy sposób.